To jest mój koniesia i będziemy mu robić dzisiaj pielęgnację. Już tu ją przyczepiłam. Mam tutaj sianko, więc zaczynamy. Najpierw wezmę szczotkę do grzywy i jej uczeszę grzywkę. Okej. Teraz druga strona. Co i będzie teraz to troszkę sianka. No.
Start.
Teraz ogonek. Okej.
Start.
Okej, jeszcze teraz druga strona, bo ona ma takie dwie strony grzywki. Grzywę w sumie, sorry. Ktoś tam coś tam gada. Do strony. Okej, ma uczesane. Teraz będziemy czyścić Magic Brushem.
3, start.
Teraz bierzemy Magic Brusha i będziemy czyścić jej sklejki. Neska, co ty robisz? Kopię sobie właśnie siano. Ja nie mam pojęcia dlaczego. O, widzicie? Co ty robisz, koniu? Co ty robisz? <laughs> Magic Brushem jak to. No Neska, co ty odwalasz dzisiaj? Bo ci zaraz to siano zabiorę. Dobra, lecimy dalej. Okej. Teraz tu. Ten ogonku ma pod ogonia. Okej, teraz tu. Zaraz, zaraz ci, Neska, biorę to siano. Tu jeszcze pod brzuszkiem. O. O Jezus Maria. I jeszcze tutaj nóżki tylnie. Okej. Teraz czyścimy taką miękką szczotką. Okej. Co ty, koniu, odwalasz? Dobra, druga strona. Czy idzie z niej kurzu leci? Widzicie to?
Może trochę na kamerze nie widać, ale patrzcie to. To jest nóżka. Przechodzimy do grzbietu. O, leci z niej kurzu dużo. Widać. Jeszcze tutaj. I nóżka. Okej.
Start.
Słuchajcie, teraz muszę wyczyścić to siano, bo normalnie ten koń nie do szału doprowadza. Ona rozwala siano już chyba z 50 raz z rzędu. Grabie. Teraz muszę to zagrabić w jedno miejsce. Oj, przepraszam, Luna. Spokojnie, to są tylko grabie. Tylko grabie, Luna. Spokojnie się. Tylko grabie, tak? Tylko grabie. Spokojnie, misiu. Już. Po krzyku, po krzyku, po krzyku. Okej, teraz będziemy czyścić jej taką odżywką grzywę.
Start.
Okej, teraz bierzemy z Dr. Horse taki lik. To odżywia też włoski i pomaga robić koreczki i warkoczyki. Otwieramy. I teraz psikamy na grzywę. Jest taka pompka i taka pianka z niej leci. Okej. Teraz bierzemy na ogonek. Dobra. Oczywiście jeszcze tu... No kurde, to nie chce lecieć. No. Czekajcie. Nie chce lecieć. No.
Start.
Już leci, naprawiłam. Co cię pompka zablokowała. No i znowu to samo. Co jest z tym? I koniec. Gówniane to jest, serio. Sorry, doktor Hoss, ale naprawdę. Czemu to nie leci? Okej. Dobra.
Start.
Okej, teraz jeszcze. No, Lenuszka. No czemu to nie leci?
Nie, naprawdę. Czemu mi to nie leci? Się zastanawiam. Okej. Teraz grzywka. Teraz grzywka. Okej.
Start.
Okej, teraz jeszcze biorę taką szczotkę do grzywy, ale na razie jej to rozprowadzę po grzywce. No się. Okej. Teraz rozczesujemy. Dobra, i teraz druga strona grzywy.
Start.
I to tak macam. Okej. Czeszemy. Jakiś koń chyba siknął. Bo woda mu się wylała z pyska. Dobra. Teraz jeszcze ogonek oczywiście. Dobra, rozczesujemy. Kurde, nie wiem, czemu ona ma taką plamkę na tym ogonku, ale to jest trochę takie dziwne, bo tu jest strasznie brudne, a tu jest białe strasznie. No ale no bo ta część w sumie jest no dużo jest wystawiana, a tamta pod tym nie, jak że tak powiem. Okej.
Start.
W ogóle teraz strasznie jej z dupska leci. Nie dało się tego szczotką doczyścić, więc no tak niestety będzie. Więc to już będzie koniec tego odcinka. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. I oczywiście po sobie zostawcie lajka. Pa!